Drugie miejsce w finale programu Big Brother należy do Bartka.
Jezu, Bartek. Nie, nie, weź, bo ja zwymiotuję.
To oznacza, że program wygrała Magda.
Nie, ja... Ja jestem w szoku, ja nie chcę płakać teraz.
Jesteś, chodź, chodź.
Ja zemdleję i, i ogólnie kto będzie mnie zaraz...
Ja tylko się jeszcze łyka zrobię i żaby wezmę.
Kto, kto będzie mnie e, ocalał, jak zemdleję tutaj?
Nie zemdlejesz, patrzą na ciebie kamery, dasz radę.
Nie. Ja zemdleję, musi ktoś przyjść po mnie, bo inaczej nie wyjdę, jak zemdleję zaraz.
Zobacz, jakim wyjedziesz. Dasz się karnąć.
Bartek, musisz opuścić teraz dom Wielkiego
Dla mnie
Idę, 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 wielki
Brata.
największy szok życia.
bracie, idę.
Magda, zostajesz.
Dla mnie największy, ale ja... Dla mnie to największy szok życia, normalnie nie wierzę w to.
Trzymaj się, kochana. Uwaga. Raz, dwa, trzy.
I
Wow, wow! Jest dobrze.
Bartek, gratuluję, spotkam się zaraz.
Idź, siadaj tam z powrotem. Ja ciebie też kocham i trzymaj się.
Ja...
Za chwilę się widzimy. Jest!
Jezu.
Jest i Bartek, jest i on. <laughs> Siemasz, Bartuś! To ja cię przytulam jako pierwszy, bo powiedziałeś, że chciałbyś, żeby cię przytulił wielki braciszek.
Dokładnie tak. Yy, powiem wam, wielki szok, wielki szok, co się tutaj dzieje. Uh!
Bartek, nie jest ci trochę szkoda? Wychodzisz z domu jako przedostatni. Tak niewiele brakowało.
To, co tu się działo, to jest po prostu przygoda życia. Cieszę się, że w ogóle byłem tutaj w tej czwórce. Jest super.
Mówiłeś, że prawdziwy mężczyzna nigdy nie płacze, ale pokazałeś, że prawdziwy mężczyzna to ojciec, który potrafi uronić łezkę. E, mówi o bliskich, o rodzinie.
Ciężko jest.
Właśnie! <laughs> Szczęśliwa? Zobaczcie, tak wygląda szczęśliwa żona. Już jest twój. Szczęśliwa.
Bardzo.
Chodź, zabieram cię do studia. Buziak dla Madzi, a za moment wpadniesz w ramiona Agnieszki, która cię przepyta. Bartek, pytam każdego, co zostawiłeś za drzwiami domu Wielkiego Brata? Jakiego Bartka?
Myślę, myślę, że zostawiłem tego, tego Bartka niecierpliwego. Strasznie, strasznie nielubiącego czekać i, i myślę, że jeszcze dużo, dużo fajnego przed nami. Także
A co przed tobą? Co zrobisz? Jaka to będzie pierwsza rzecz, którą zrobisz, kiedy zgasną kamery, zgasną światła?
przytulę żonę i synusia. Tylko tego potrzebuję na razie.
No to jeszcze chwilę spędzisz z nami, a potem będziesz przytulał Magdę i syna. Wejdź na górę. Ostatnia Madzia czeka na twoje pomachanie.
Bartek!